Nieopodal Pszczyny w województwie śląskim leży wieś Radostowice, a w niej jeden z największych złomowych biznesów regionu. Specjalność tego zakładu to autokasacja. Większość trafiających do Radostowic aut czeka rozbiórka i huta, ale niektóre sztuki Sonia i Rafał kupują na specjalnych warunkach, aby móc je sprzedać niejednokrotnie z imponującym zyskiem.
Halo?
No halo, szefowa, jestem u tej klientki, słyszysz mnie?
No, słyszę cię, tak, no?
Tą betkę byś wziąć na umowę, bo ona jest bardzo, bardzo nawet i dobra, szłoby ją tu zrobić.
No to dobrze, a jak wygląda? W jakim ona stanie jest?
Błotnika nie ma coś takiego, ale to wszystko mamy na miejscu, także szłoby to podkładać, będzie fajne autko zrobione. Minimum 700 zł by trzeba było jej dać.
700 zł, tyle kasy! No a nie umiecie tam coś jeszcze urwać, jak jest 50 zł?
700.
Szefowa się nie da utargować, do zobaczenia na firmie.
Dobra, okej, dobra, czekam.
Ty, no mama, 700 za betę. Coś to jest nienormalna.
Nie, mam tutaj klienta. Próbuję do niego dzwonić, on się pytał o taką BMW. Halo, dzień dobry, Autozum Radostowice, pan mi tutaj zostawił telefon w sprawie BMW. Tak, akurat dzisiaj ma taka przyjść. Może pan podjechać? Tak mniej więcej około 16. Dobrze, zapraszam. Powiedział, że będzie.
Nie zarobicie.
Zobaczymy, zarobimy. Ja wierzę, że damy.
Pokaż. Pokaż zjawom, na co was stać.
I pokażę, i pokażę, zarobimy na pewno. Myślę, że dobrze zarobimy na tym. Ale znając go, i tak mnie nie pochwali, bo tylko potrafi narzekać.
Szansa Soni właśnie zawitała na bazie. Firmowa kasa poszła na piękne czerwone BMW E30. Jest o co walczyć. Taki model po remoncie może osiągnąć wartość nawet 20 tysięcy złotych.
Ile dałeś?
No 700 niestety, no nie dało się. Tak starałem się, zaprosiłem ją na kawę, ale no niestety nie chciała.
Kurde, nic nie urwałeś. Kurde, dobra.
Zobacz, jest...
Dobra, zobaczymy, co przywiozłeś.
To nie jest takie złe, jak to wygląda. To tylko tak wygląda.
No nie! Coś to przywiózł! Stary mnie zabije! Zabije mnie! Co cię po...